Ty nosiłaś niejedną koronę na głowie. Która z nich jest najcięższa, która jest najbardziej wymagająca, w której czułaś się najlepiej?
Okej. Tak więc myślę, że najbardziej wymagająca i najcięższa jest ta, którą uzyskałam tutaj w Polsce i tytuł Miss Polonia 2023. Tym bardziej wybrana przez rodaków i miałam przyjemność reprezentować kraj na wyborach międzynarodowych. Ale oczywiście to otworzyło mi furtki do konkursów międzynarodowych, właśnie do konkursu Miss Earth w Wietnamie oraz konkursu Miss International w Japonii, gdzie zajęłam 7. miejsce. Więc tak pięknie myślę, że skończyłam tą swoją przygodę z konkursami Miss Polonia i ogólnie z konkursami piękności. To bardzo duży obowiązek oczywiście, bo tego jest bardzo dużo i może tego nie widać na social mediach, ale to jest ciągła praca i nad sobą, jako w takim wymiarze fizycznym i psychicznym, bo tak naprawdę z dnia na dzień zmienia się życie tej dziewczyny. I z dziewczyny, która jest po prostu, staje się osobą publiczną. I teraz każdy chce znać jej zdanie na wiele tematów, więc jest to naprawdę duże wyzwanie, ale myślę, że podołałam. <laughs>
Ale ty co, rezygnujesz całkowicie, czy gdzieś tam będziesz szła tą karierą taką, nie wiem, modelingu? Właśnie, co dalej?
Ja pracuję jako pielęgniarka i od zawsze mówiłam, że chcę się skupić na zawodzie, ale jednocześnie praca pielęgniarki pozwala mi na to, żeby łączyć to z pracą konferansjerki. No i właśnie odkąd stałam się Miss, to również prowadzę wydarzenia, czy to właśnie niektóre w Warszawie, w Łodzi, we Wrocławiu, często też na Lubelszczyźnie. Tak więc tak widzę swoją karierę, a w przyszłości chciałabym być mamą, więc też dla mnie rodzina i takie wartości są bardzo ważne, więc chciałabym się też skupić na tym, a nie tylko kariera. Nie jestem taką osobą, która ślepo patrzy właśnie i ma taki jakiś tam no taki backup tego wszystkiego, więc to jest dla mnie ważne.
Czy ty miałaś czas, żeby pracować w zawodzie?
Podczas roku panowania jako Miss mimo wszystko pracowałam i wtedy pracowałam w klinice, gdzie przeszczepiamy włosy, transplantacja włosów i medycyna estetyczna, a obecnie od tego lipca zaczęłam pracę na intensywnej terapii w Dolnośląskim Centrum Onkologii, Pulmonologii i Hematologii i praca pielęgniarki i kontakt z tymi pacjentami daje bardzo dużo im wsparcia i pięknie i mi też satysfakcji z tego, że moja praca wpływa na kogoś życie i zdrowie. I kiedy pacjenci wychodzą z oddziału intensywnej terapii, później do nas wracają, ale już na swoich nogach, z podziękowaniami, więc to jest piękne i to tym bardziej jeszcze raduje mnie i daje satysfakcję.
A oni wiedzą?
Ja osobiście zawsze nie przedstawiam się jako Miss Polonia, tylko wtedy jestem pielęgniarką anestezjologiczną, ale niektórzy poznają. A poza tym właśnie czy pielęgniarki, czy lekarze zawsze tam gdzieś powiedzą, a czy pan wie, a to jest właśnie Miss Polonia, ale jednocześnie pielęgniarka, więc zawsze gdzieś to jest podkreślane i to oczywiście jest bardzo miłe zawsze.